rocznie. Popatrz też, wbij sobie drugi, <laughs> drugie pytanie zadaj. Ile mamy krajów na świecie? I po kolei każdy kraj zobacz, ile tam jest rozwodów na świecie. W danym kraju. Jak sobie przeliczysz, ile milionów ludzi się rozwodzi, to ja wiem, że ty jesteś tym, który ma tą wiedzę większą od nich wszystkich, bo ty miałeś już jedną <laughs> dziewczynę i ty wiesz wszystko na wszystko, na każdy temat. To ja wiem. To ja wiem i dlatego ja po raz kolejny chylę ci czoło, że ty wiesz to, co ci in, te, te dziesiątki milionów ludzi nie wiedziało. Ja wiem. Wiem, że ty masz wykształcony przede wszystkim dar, albo po prostu